Ich nie używał. Mile widzianym gościem na zamku króla bywał. A nieopodal zamku, jak głoszą dzieje stare, smok groźny i podstępny w górach miał swą pieczarę. Gdy noc zapadła czarna, z jamy wyłaził skrycie.
I swoim zachowaniem zatruwał ludziom życie.
Król z gniewu brodę targał i jak to często bywa, temu, kto zgładzi smoka, córkę swą obiecywał. Śmiałka, co wygna smoka, nagroda nie ominie, zostanie moją córką i złote cztery skrzynie. A przepiękna królewna rzecze bardzo skromnie. Takiego bohatera kochałabym ogromnie, będę dla niego dobra, będę mu robić herbaty. Niech tylko się pojawi rycerz taki bohater.
Nie jeden tam już śmiałek, konno i z mieczem w dłoni, z okrzykiem giń poczwaro do smoczej jamy gonił.
Lecz smok tak ogniem ziajał i ryczał tak donośnie, że każdy, choć odważny, umykał, gdzie pieprz rośnie. Wreszcie rzekł pewien rycerz, niezwykle grzeczny.
Ja pójdę, proszę króla. Ten smok coś tu za długo bezkarnie sobie hula.
Poszedł przy smoczej jamie, przystanął w pełnej zbroi.
I palcem puk, puk w skałę zapukał, jak przystoi.
Przepraszam, że przeszkadzam, lecz to poważna sprawa. Chciałbym z szanownym panem poważnie porozmawiać.
Smok zdębiał, już rycerzy przepłoszył stąd niemało. Teraz nie pisnął smok.
Po prostu go zatkało.
A rycerz mówił dalej.
Zwykle unikam bójek, ale się pan niestety okropnie zachowuje. Niestety ogniem zionie, niestety owce dusi, więc skórę pan niestety ode mnie dostać musi. Mam pana kolnąć mieczem czy kopią? Jak pan woli? Ale uprzedzam z góry, że to okropnie boli. Więc może by pan jednak stąd dobrowolnie poszedł. Niechże się pan namyśli. Uprzejmie pana proszę.
Smok tylko okiem łyknął. Podumał jeszcze chwilę i sapnął.
Chyba pójdę, gdy mnie tak prosisz mile, chociaż owieczek tłustych spora tu jest gromada, lecz gdy ktoś grzecznie prosi, odmówić nie wypada. Pa, żegnam.
Smok machnął łapą, ukradkiem łzę starł z oka, rozwinął smocze skrzydła
i zniknął gdzieś w obłokach.
Król z córką na zwycięzcę już czekał na tarasie i weselisko huczne wyprawił w krótkim czasie.
Z bajki tej wynika morał dla każdego spośród nas.
Bądź uprzejmy, grzeczny, dobry, wtedy miło płynie czas. Kiedy coś załatwiasz albo idziesz w gości,
Wtedy nie zaszkodzi choć trochę.